I znowu witamy w programie Jak nie mam kompresji, doznaję depresji. Będziemy robić film edukacyjny z zakresu sprężania, podmywania, naprawiania. Po prostu taki oto zakup weekendowy, sobotni, odwiedziny okolic Krakowa. Porządna sprężarka niemiecka, rocznik siedem jeden. Spróbujemy zrobić próbę. Działa! Kur, zapia. Co się dzieje? Co się dzieje? Piekielna maszyna szaleje. Tutaj ciągnie, tutaj się. Odgarniacze, odolejacze, takie są tutaj działania tej maszyny. Tu zaworek bezpieczeństwa. Po prostu ciśnienie, ciśnienie jest coraz większe. Maszyna gwizda, się jak może, tłoczy też. Będziemy sprawdzać pneumatem, jaki on może być przy tym ciśnieniu wariatem. Zepniemy sobie tutaj złączkę. I proszę. Po prostu maszyna gwizda.